Cześć kochani, zapraszam na haul lumpeksowy. Yy, mam kilka rzeczy z kilku wypadów, no bo naraz się nie, nie udaje czegoś tam więcej kupić, przynajmniej w tym lumpeksie to na miejscu. Także zacznijmy. Yy, pierwsza rzecz to jest sweterek w taki ażurowy wzór, to są liście, kolor cappuccino, prawda? Bo to taki beż nie jest.
Ka kawa z mlekiem.
Cappuccino bardzo ładny, taki ziemisty, ziemisty, bardzo ładny kolorek.
Mocniejsza. <laughs>
Tu y, fajerwerków nie ma, bo to wiecie, te takie plecionki to albo bawełna, a tu w tym wypadku mamy akurat akryl, no ale to ani nas grzeje, ani nas ziębi, bo to sweterek taki ozdobny raczej, tak?
A te serduszka są chyba te, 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 te guziczki.
Tak, są słodkie guziczki, serduszka.
Mhm.
Cena tego sweterka to jest sześć złotych, to on jest w rozmiarze L. Według mnie spoko, bardzo ładny. Te rzeczy już są wyprane, także tu nie macie cen, jakie były wcześniej, bo ja już je wyprałam. I druga rzecz też jest w cenie sześć złotych. Kolejny sweterek, tym razem krem, taki dłuższy, proste rękawy, bez zapięcia, Nori jakaś firma, rozmiar L i tu też jest akryl, słuchajcie, trzy, osiemdziesiąt procent. Wiem, że moher jeszcze jest, zaraz już, żebym was nie skłamała.
No to nie ma źle. Może być.
Nie, nie, nie jest aż tak dobrze, bo jest piętnaście procent moher, a reszta to jest akryl, ale nieważne, jest śliczny i za sześć złotych jest ekstra kolor taki do wszystkiego, jak ja to mówię.
A no to rzeczywiście tak, tak. No nie?
Uważam, że świetny nabytek.
Jasny, spoko.
I słuchajcie, coś, co nas zainteresowało w tym momencie, bo tak jak dotknęłam ogólnie, jak szukałam w lumpeksie, to taki pomiażdżony był, wiecie, tak gdzieś tam wetknięty, no ale mówię, czarne, spróbuję, zobaczę.
To jest czarne czy granatowe?
Czarne.
Mhm.
Rękaw jest lekko rozszerzany, taki dość głęboki dekolt. Nie wiem, ja tych rzeczy nie przymierzałam, także pierwszy raz będzie z Wami. Dość głęboki dekolt i przemiły materiał, więc zajrzałam. Jakaś firma Majestic, słuchajcie, siedemdziesiąt procent bawełny, trzydzieści procent kaszmiru. I już tutaj, żeby nie tłumaczyć, za te wszystkie rzeczy, zaczynając od tej, zapłaciłam po dwa złote za sztukę. Także, a weszliśmy na stronę.
No to są ceny po prostu.
To są ceny, słuchajcie, tysiąc złotych, sześćset za tego typu rzeczy.
Kosmos.
No nie wiem, ktoś oddał, bo tak się zastanawiam właśnie, czy ten dekolt nie był może dla kogoś za duży, no nie?
Mhm.
No ale nie zniszczona jest nic, powiem Wam tak. Szwy są w, w idealnym stanie, na właściwym miejscu. No i jak dotykacie, no to jest przemiły. Naprawdę przemiły. To nie jest sweterek, bluzeczka, czyli przemiła.
Lecimy teraz z czymś z H and M-u oryginalnie. Szeroki taki sweter. Nie wybrzydzamy, słuchajcie. W lumpeksie jak coś się trafi, nam się podoba, to bierzemy, czy lato, czy zima. Z golfikiem. On nie jest gruby ogólnie. Tutaj mamy też mieszankę. Tu jest trzydzieści procent wełny i poliester i akryl. Taki szerokaśny, szerokaśny. W bardzo fajnym też kolorze, bo też to taka mieszanka jest beżów takich ciemniejszych, taki cappuccino, no nie? I tutaj jeszcze mamy przy nim takie rozcięcia, ale tak założę, to zobaczycie. Ten golf jest taki długaśny, ale podoba mi się. Szeroki, lubię takie.
Mhm.
Mamy teraz sukienkę dzianinową. Dekolt, słuchajcie, serek, prosta, nie wiem, ja ją przymierzę, zobacz jak ona wygląda. Nie wiem, mi się wydaje, że może jednak dziwnie wyglądać, tak trochę, trochę po staremu.
To znaczy?
No nie wiem, tak mi się wydaje, że to jest taki model sukienki taki jak kiedyś były, no nie? Bo ona taka jest zwężona, ma taki szeroki na dole ściągacz i słuchajcie, tu jest jeszcze taki, z jednej i z drugiej strony mamy długie rozporki. Tu jest metka u góry wycięta, ale tu jest na dole metka, jakaś firma V R S, nie wiem, nie znam. I tu też fajerwerków nie ma, poliester, akryl, poliamid i uwaga, trzy procent wełny. Także poszaleli, ale jest w bardzo dobrym stanie, może dlatego, że takie słabe materiały, więc się super trzyma. Ale jest przyjemna w dotyku, tu nie można nic złego o niej powiedzieć. I słuchajcie, może kojarzycie, kiedyś były modne takie kamizelki. To jest kamizelka z Zary. Czy to jest kolor biały?
No.
Kremowy, bo mam białe spodnie.
Aha.
Przyłożyłam, więc to jest krem.
A, białego też jest wiesz, nie? No ale dobra.
No ale to jest kremowy na sto procent. Zarowa kamizeleczka, rozmiar. U, ja bym powiedziała, jakbym widziała.
No co nie?
M.
Nie.
No taki malusieńki ten mierzony.
Ojej, ojej, dobra.
No i to takie cudo bez zapięcia, z takimi szerokimi tutaj wycięciami.
Jak to, co to, jak to?
No nie wiem, przymierzę na coś, zobaczymy, bo to no przecież nie samo, tak? To nie ma zapięcia, takie coś tu wisi nam ogólnie.
No wiadomo. To te kieszonki?
Tu i to, tak, to jest kieszeń. To taka ogromna jest kieszeń tutaj, no dobra. On podobało mi się. Nie wiem, czy, nie wiem, czy to będzie miało jakieś zastosowanie, ale wzięłam, zobaczymy.
Dziwne trochę to. No dokładnie.
Mamy teraz koszulkę w takim bardziej odcieniu teraz żółtawym lekko, no nie? Bo to jest, bo tu mamy krem. No jak sama to jest, jak sama to jest beżowa, no nie?
To beżowy dla mnie, ale okej.
Ale jak przy tym to ma lekkie tony żółtego. H and M oryginalnie, słuchajcie, co tu mamy, jakiś rozmiar, tu wycięty jest rozmiar, tylko ona jest fajna, bo ona ma te dwa materiały, że na piersi sobie wrzucacie i nie prześwitują.
A, ten deseń.
Ten deseń. I to jest bawełna i jakiś tam chyba spandex, tak, dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny i pięć procent to spandex. Także też spoko, też są szwy na właściwym miejscu, fajna koszulka prosta. Tu z jakiegoś tam, nie wiem, z jakiegoś eventu koszulka albo z jakiejś firmy. Y, y, Nordlek dwa tysiące piętnaście, nie wiem co to tam jest, nie śledziłam, nieważne, ale to tak się nie rzuca zbytnio w oczy, zresztą mi to nie przeszkadza.
No tak, są jakieś
Ładna, czarna koszulka z jakimś tam białym wzorkiem, nie wiem, no z jakiejś firmy, tak mówię, no ktoś to nosił, mę-, damska na pewno, bo mamy tutaj takie delikatne rozcięcia z boku.
Jakieś to z jakiegoś, wiesz, tak.
Też jest w bardzo dobrym stanie, raczej będzie dopasowana i to też jest, słuchajcie, bawełna, tu jest sto procent bawełny i to nie jest taka cieniutka roz-, tego bawełna, tylko taka grubsza.
Nie ma lipy.
Tak, nie ma lipy. Tu jest napisane, że to jest S K. Także jakoś się wcisnę. I ostatnia rzecz, za dwa złote, czarny sweterek, kremowe paski. I słuchajcie, udało mi się za dwa złote modne ostatnimi czasy sweterki kupić. Oczywiście w badziewnym stanie, znaczy stanie. W stanie jest bardzo dobry, tylko z badziewnym składem. No ale po sklepach takie są. Za sto złotych, dokładnie.
No ale sorry, dwa złote, a sto dwadzieścia?
Już Wam mówię, to jest poliamid, poliester i akryl. Made in Tur... Tureckie? Może ta firma robi.
Nie ma źle.
Graciella, dziesiątka.
Tureckie rzeczy spoko chyba, nie?
Dekolt w serek, tak, niezniszczony, naprawdę. Nawet go nie odkulkowywałam, nic nie musiałam z nim robić. Jest spoko. Mierzymy.
Okej. No i mamy to.
Zaczęliśmy od tyłu, no nie? Nieważne, ale akurat tak. Sweterek prezentuje się tak, ma szersze rękawki, yy, ogólnie jest zakończony na prosto i ten jasny akcent jest na końcu, jak i przy rękawie, tak samo i na dole sweterka, luźny, rozcięcia. Co tu więcej, według mnie bardzo ładny. Spoko przy szyi, ten większy dekolt też nam fajnie tu otwiera.
Właśnie tak z daleka ta, ta, tak mi się wydawało, ale nie, no okej.
Nie, no dobry jest, nie, nie jest za duży.
Czy to tak będziesz nosić? Jeśli to będziesz nosić?
A jak inaczej? Ewentualnie jak jest zimno, to ja noszę taki golfik beżowy zawsze.
Nie wiem. A golfik. Nie t-shirt, tylko golfik.
Uwielbiam golfik. Golfik.
Jeszcze golfik pod to.
No to przecież jak zimno jest zima, no to golfik noszę.
<laughs> Okej.
No ale równie dobrze tak, tak, bez.
Dobra, dobra.
To zależy, na jakim etapie będziemy zimna.
Na razie to jest upał.
<laughs> No dobra, no w tej chwili, no. Ale wcale się w nim nie zgrzałam.
No.
Dobra, lecimy dalej. Tak prezentuje się ta koszulka. Rozcięcia.
Mhm.
Długość nawet, jak ktoś lubi na wierzch albo wpuścić. I wielkość też uważam, że jest odpowiednia, no nie?
Tak, wielkość jest...
Znaczy się, ała, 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 ała. Wzięłam sobie do łańcuszka. Dobra. Nie jest tu rozciągnięta? Nie jest właśnie ładnie, bo często to bywa właśnie, że tutaj przy dekolcie tak później się ubierze, to okazuje się, że dekolt jest rozciągnięty, a tu jest wszystko w porządku, z tyłu wielkość też fajna i pod marynarkę założyć.
Nie. Mhm. Nie, nie, nie. Tutaj jest akuratna.
Spoko, no nie?
Mhm.
Ja założę na to od razu tą dziwną kamizelkę, bo będzie na niej, na tej koszulce to widać, jak to wygląda.
Karuzelka.
I zaraz ocenimy, co z tym zrobimy.
Ojeja.
No dziwne to jest.
Nie, w dwutysięcznych latach to było? Nie, no to nie dla mnie. Ale tak, tak pamiętam, naprawdę pamiętam, jak to było.
Ale do czego, co jak? No ja wiem, to jest ozdoba, ja wiem, no kobiety, okej.
No to jest ozdoba.
A pokaż z tyłu to.
No kiedyś było modne.
Aha. Hmm.
No tak, znaczy ja ogólnie kiedyś nosiłam też sweterki, które nie miały zapięcia i miały takie, kojarzysz, że tak, tu były taki, takie dłuższy, tak, taki bałagan, tu tak, tak tego zwisały.
Hmm. Tak. Bałagan. Tak.
Yy, I kiedyś to nosiłam i mi się to podobało, ale już mi to przeszło.
Mnie, a mnie, mnie to nigdy.
Nigdy się nie podobało.
<laughs> Czekaj, bo aż kurde kręcę sufit zamiast...
<laughs> Dobra. Także, no wiesz, każdy ma inny gust, więc o gustach się nie dyskutuje, bo komuś się może podobać, a komuś nie, tak?
<clears throat> Hmm.
Ja lubię czarny, ktoś lubi zielony, ktoś lubi taki, ktoś lubi szerokie, wąskie, także
Ja to tak nie mam. Jak nosiłem kiedyś, to mi się podobało, to w, da- w dalszym ciągu tego typu rzeczy noszę.
tak?
No.
To ty się nic nie zestarzałeś.
Nic.
No to dobrze.
Co poradzisz?
No ja <laughs> widocznie tak. A może się nie zestarzałam, po prostu się zmieniłam.
Aha.
Mamy teraz ten golfik. Długość rękawa odpowiednia. Jest miły, nie jest gruby i kolor ma ładny, tak.
Kolor ma ładny. Ale to ja nie wiem, jaki to jest kolor.
Ja też nie wiem, jaki to jest kolor, ale bardzo ładny. Spoko.
Bo to ani beżowy, ani szary, ani...
Bok mamy tutaj wycięcie.
A on wchodzi w jakiś taki szaro-beżowy.
No nie marudź, nie marudź, ładny jest.
Mar... Ja nie marudzę, tylko próbuję określić kolor.
Spoko. Ładnie wygląda, mi się bardzo podoba, naprawdę.
Ładnie, ładnie.
No, no to dwa, za dwa, za dwa.
Czyli to jest ten za dwa ziko, czy za sześć?
Za sześć to były te sweterki rozpinane. Po sześć.
Mhm. To przeszalałaś. Ja ci powiem, nie wiem, czy nie za drogo.
A, a ja też nie wiem, czy się to drogo, ale tutaj dwa złote.
<laughs>
Super. On miał ogólnie na sobie jakieś takie trzy kuleczki, ale to w związku z tym, że on ma w sobie wełnę. To ja wzięłam te kuleczki, o tylko tak paluszkami i one zeszły.
No, no bo jak ma malutko wełny, to i mało się będzie robiło.
No.
Jak ja mam sweter, który ma dużo, to ja go nie zdążę założyć, już się robią.
No to trzeba golić cały czas. No tak to wygląda.
Nie, ja go nie zdążę założyć. <laughs> Dosłownie. Już ja widzę je.
No tak, one się robią i tutaj, tutaj przy szyi, no nie masz od kurtki, wszystko tak.
Tak, tak, tak. Tak. Z tyłu, tu przy suwaku, jak się nie zapnę, bo ja się nie zapinam, więc masakra.
Mhm. A od suwaka to już w ogóle masakra się robi. Dobra, lecimy dalej. Yy, nie chciałam przyczepiać mikrofonu, bo słuchajcie, ten dekolt.
Nie machaj tak.
Ojej, dekolt jest super. Bardzo ciekawy.
Ja podejdę troszeczkę bliżej, bo, bo myślałaś, że będzie ci się to...
Ogólnie nic takiego nie widziałam i jest tak, tak, że będzie się, ale i będzie taki, wiesz, bardzo głęboki. Myślałam, że jeszcze głębszy będzie, ale jest jak sam raz.
Aha, a, ale ładnie wygląda.
Yy, te rękawki są tak lekko szersze. No i przede wszystkim to, że on jest na ciele taki miły.
A miły, ale jednocześnie pewnie też ciepły będzie.
Super. Ja nie mam ogólnie za specjalnie rzeczy z kaszmirem albo kaszmirowych, no bo jak coś złapię w lumpeksie, to mam, no nie? Z czymś.
Ale popatrz, nie? Co można wyrwać.
Tak. No i z tyłu Super jest. Bardzo ładna.
Mhm.
Bardzo mi się podoba. No co tu więcej o niej mówić, tak? Te rozszerzone rękawki tu przy sobie.
Ja cały czas co do tego koloru nie mam, kurde, pewności.
Wiesz, bo są różne czernie też. Czekaj, bo zaraz, bo ta czerń to jest, widzisz?
Dla mnie to... Sorry, bo mhm.
Ale to nie jest granat.
No dobra.
To jest czarny i to jest czarny.
No dobra.
Fajnie mam mikrofon zasłoniony, ale no jakoś tam, może coś będzie słychać.
Trochę, trochę będzie szeleściło. Na pewno.
<laughs> Lecimy dalej. Mam na sobie tą koszulkę, która niby prześwituje, nie prześwituje. Nie prześwituje, nie widać koloru biust, yy, tak, tego.
Ale sutków, tak?
Tak, dokładnie, ale no widać zarys.
Ale, ale to i tak na pewno pomaga, bo jeśli by było pojedynczy materiał, to by było tak.
Nie, no to w ogóle by było kiepsko.
Ale tak jest okej.
Nie, no, no jest spoko. Wielkość też jest odpowiednia.
Met, metka ci troszeczkę wystaje z tyłu, ale co tam, co tam?
No bo może nie podciągnęłam. Nie ma regulowanych ramionczek, ale dla mnie są jak sam raz.
Tak, akurat.
Także od razu zarzucę sobie ten sweterek. Czy nie jest piękny
I sweterek, i bluzka, i razem połączenie.
i delikatny?
No.
Super. Długość taka przed kolano.
Oko.
Takie prążki szersze. O, i teraz ekstra wygląda, no nie? Nic nie widać.
No tak, tak.
Bardzo fajnie. Bardzo ładny, miłe. Mimo że to tam jest akryl, ale dość sporo jest tego moheru i taki jest bardzo przyjemny.
Jak ty jesteś z marszu, to wieczorem możesz wyjść tak.
Ja to i rano tak wychodzę.
No ale rano to...
Yy. <laughs> Założę od razu tą, ten drugi, no nie?
Okej.
Mamy już spód i zostanie nam tylko sukienka. Ale to jakieś słociutkie te guziczki, serduszka.
Tak.
Co prawda ich nie widać na tym, ale...
Mhm. A, mówię, co za sukienka? Ta szara.
Ta, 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 tak, ta Sara, ta Sara.
Ta Sara.
<laughs> Tak prezentuje. Ja ten? No może by mogło być dłuższe, ale chyba nie ma jakiegoś problemu, tak nie ma źle.
Nie ma źle. Nie ma źle.
Ten jest krótszy. Ten wzór wygląda tak ładny.
Ja nie nadążam.
Nie nadążasz?
Tak.
Ładnie też wygląda. Też jest bardzo ładny. I słuchajcie, ja jakoś tak ostatnio przeszłam na tego typu kolory. Ewentualnie wtrącam róż i niebieski. Zauważyłeś?
Hmm. Chyba tak.
No.
<laughs>
Jak kupię coś innego, podoba mi się zielony, coś tam, a założę i jakoś się źle w tym czuję.
Czyli ty tak. No takie kolory, wiesz, są no takie, że zawsze to pasuje. No tak, normalne.
Neutralne takie, tak? Dobra, lecimy z sukienką. Założyłam tą sukienkę i stwierdzam, że to jednak nie jest to, co mi się podoba.
Ja teraz pokazuję górę, a teraz dół.
Może, no bo to chyba przez ten ściągacz na dole. Zobaczcie, jak ktoś wygląda.
Jakby było tak, nie miało rozporków.
Jakby szła na prosto, albo
Okej, albo z jednej strony, albo w ogóle po prostu ściągacza zero, nie?
no w sumie takie zalotne te rozpory są, ale nie wygląda to ładnie. Nie podoba mi się, jak ona wygląda.
Okej, pokażę całą.
Według mnie nie wygląda ładnie.
I boczkiem, weź boczkiem troszeczkę. O. No tak trochę
A w ogóle bez paska to taki, słuchajcie, woreczek, woreczek taki ściągnięty na dole.
woreczek. Tak.
Także mimo, że kolor jest spoko, bo to taki łas-, u-, jasny szary, uwaga. <laughs> No to nie, to odpada.
Okej. To co? To nie. Wszystko pokazałaś?
Wszystko.
Mhm.
To na tyle na dzisiaj. Dziękujemy za oglądanie.
To chyba najgorsza rzecz z tych rzeczy.
Nie, ta kamizelka też była słaba.
A, to zapomniałem.
No. A to reszta, reszta uważam, że było super. Kamizelka yy, i ta sukienka, mimo że wydawało mi się, że będzie ona naprawdę ekstra.
Ta granatowa, znaczy ta granatowa, czarna bluzka z tej firmy Majestic, tak, fajna, biała, kremowa ta bluzka, t-shirt, no, tak.
No nie? Nie, no wszystkie, nawet ten t-shirt taki prosty też spoko, no nie? Dobra.
No.
Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć.
Cześć.